I hej, cześć, siemanko widzowie, w tym odcinku pokażę jak zdobyć sobie kolejne darmowe dwa itemy, które Fortnite rozdaje właśnie graczom, ale więcej szczegółów już w swoim odcinku, a ja nowe osoby zachęcam do subskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków właśnie z Fortnite'a, a już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. No i jeżeli chodzi o te itemy, które będą do zdobycia za darmo, to będziemy mogli zdobyć malowanie oraz ekran wczytywania, który w tym momencie widzicie na ekranie. No i malowanie ma nazwę otwarcie ognia, natomiast ekran wczytywania to nazywa się dobry cel. No i pewnie się zapytacie, wszystko spoko, wszystko spoko, fajnie, elegancko, ale jak w ogóle te itemy zdobyć? No i właśnie do tego sobie przejdziemy w tym momencie. Żeby je zdobyć, musicie się udać na Twitcha. Oczywiście przy okazji możecie również wejść na mojego Twitcha, zostawić followa, jeżeli nie followujecie, bo dzisiaj w okolicach godziny dwudziestej pierwszej streamek z Fortnite'a będziemy wbijać czempiona i tak dalej, i tak dalej, ale nie przedłużając, wchodzimy sobie w tym momencie tutaj, następnie klikamy dropy. No i jak widzicie, mamy tutaj nową kampanię Fortnite Zero Builds, Build Drops. Data zakończenia to jest poniedziałek, czwarty kwiecień o godzinie szóstej rano. No i jeszcze, aby je zdobyć, musimy połączyć nasze konto Epic Games z kontem Twitch. No i będziecie to mogli zrobić, jeżeli wejdziecie sobie na stronę Epic Games, no i tutaj w zakładce połączenia będziemy mogli właśnie połączyć nasze konto z Twitchem. Ja oczywiście mam niepołączone, bo jestem na innym koncie, ale to nie ma totalnie znaczenia w tym momencie. No i aby dostać Steady I'm Loading Screen, będziemy musieli oglądać trzydzieści minut jakiegoś streamera, czy to polskiego, czy to zagranicznego. No i jeżeli wejdziemy sobie na przykład do streama na Kubixa, to już jak widzicie w tym momencie mamy dropy na Twitchu. Tutaj rozwijając to, będziemy mogli właśnie zdobywać tutaj nasze dropy. Kanał Kubix włączył dropy dla społeczności, oglądaj stream i odbieraj nagrody. Kiedy klikniemy sobie zobacz szczegóły, to w tym momencie znowu nam się pokażą właśnie te nagrody, które możemy zdobyć. No i jeżeli obejrzymy przez trzydzieści minut streama Kubixa, no to wtedy dostajemy właśnie loading screen bądź malowanie, w zależności na którym etapie jesteście. Więc ja już dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, dowiedzieliście się właśnie o tych nowych darmowych itemach. Trzymajcie się i cześć.